Nasz najbliższy rywal Rosa Radom. Jest to bardzo dobry zespół, praktycznie z czołówki Ekstraklasy. W ostatni weekend bardzo dobrze zaprezentował się w Pucharze Polski w Gdyni. Przegrał w finale praktycznie po zaciętym meczu. Na pewno będziemy chcieli zrewanżować się za porażkę dosyć wysoką porażkę w pierwszej rundzie. Mecz jest we wtorek, jest to nietypowy dla nas dzień do grania meczy, ale nic na to nie możemy poradzić. Na pewno będziemy walczyć z całych sił, dlatego chcieliśmy zaprosić wszystkich kibiców na ten mecz, żeby wspomogli nas z tym trudnym rywalem i żebyśmy razem wygrali w ten wtorek w Lublinie.
Gramy teraz z Rosą Radom, na pewno jest to trudny przeciwnik dla nas. Szczególnie, że po dwóch porażkach w Toruniu i u siebie z Kutnem jesteśmy głodni zwycięstwa i chcemy po prostu powrócić na tą ścieżkę zwycięstw, którą zaczęliśmy jeszcze w styczniu w meczach z Tarnobrzegiem i ze Słupskiem. Ciężki mecz nas czeka we wtorek. Jest to dla nas dość nietypowy dzień. Mam nadzieję, że kibice przyjdą po pracy o 19:00 nas pomagać. Jest to dla nas bardzo ważny mecz, ponieważ chcemy się odegrać za porażkę z pierwszej rundy i mam nadzieję, że też nam tym pomoże Isaac, który coraz lepiej się z nami rozumie, jest coraz ważniejszą częścią drużyny i mamy nadzieję, że wszyscy razem po prostu zagramy jak prawdziwa drużyna i ten mecz wygramy. We wtorek o 19:00. Musicie tam być.
Raz, dwa, trzy. Start!